Jak najebany to do domu, bo nie możesz normalnie E napisać.
Jo, jo.
O, dziękuję.
O, czemu ja?
Ty, ja osiemdziesiąt tysięcy.
I to już szybciej jest i tak patrz. I kolejny sto. O, i sto czterdzieści k.
Nie, czepek jest.
Patrz, prezencik, prezencik, kurwa, prezencik.
No, dawaj mi ten prezent na święta, lamusie.
Ale przyszedł pod podpierdalanie expa, noob jebany.
No.
<laughs>
Co za gówno chodzące.
Beka to.
Co za noob. Jestem najebany. Fajny expik, fajny expik.
Ziemia, ziemia, ziemia stanie dziś. To są, to są chore święta.
Ale fajny tu expik jest.
No
No to co? Przed kolacją wypadałoby zaśpiewać jakąś kolędę.
I cyk, levelek.
No tak, no dokładnie tak, tak.
Ding, kurwa, ding.
Na trzy, cztery zaczynamy, tak jak już mówiłem wcześniej, od wysokiego F.
Co my tu możemy sobie dać? Na pewno sobie w Maketera dajmy. I tutaj potrzebuję sobie Hapsa teraz dodać porządnie.
Po wielkim boom rodzi się gwiazda. Kiedy nie noszę gór, bądź pewny, roznoszę.
Ale wytrzymały. Hmm. Taki sobie ten expik. Ten po trzysta k, ten po czterysta jebana, a ja to gówno. Hmm. I ciężka walka. No, sto, o, sto osiemdziesiąt k, kurwa. Tak to ja mogę chodzić. Jakie święto?
Jeszcze jutro trzeba zjeść.
Święto? Święto to jest jak pół litra pierdolne na łeb.
Mhm.
Dotyku syndrom, w tej duszy bardzo zimno.
Hmm.
Prawdę na trakach, wierz mi, rozumiem. Ja też ci powiem prawdę, mam pieprzyk nad chujem. Jem cipkę, pieprzy mnie gluten, a wasze krzyki to tylko szepty nad uchem. Ty przejęty.
To jest dla nas. O! Podarunek. Zobaczymy, co będzie. Ładny ekspik.
Miecz, pozostały wiersze, pozostał wstręt. Każde moje słowo to testament. Każde moje słowo to jest zamęt. On uderza atomowo w wersach. Jego życie to ciężar. Do ludzi zbliża bypass. Lekcja, za dużo z siebie dałem, żeby przestać. Przerwa, nie znam tego słowa ekstra. Doskonale czuję.
Sadzce próbował wstać z ziemi. Nie myśl, że uciekniesz, zabawę mamy świetną. Oczy małej dziewczynki płonęły niczym piekło.
To nie jest zwykłe dziecko.
Znów chciał się podnieść, z wrażenia na jej widok opróżnił
O Jezu, kurwa, jest takie długie ekspienie.
Ona szybko
Ale to podziemie tam w tym Shakesie to można było odblokować e, jak tego.
Przejścia.
Co tam było chyba jak się osiągnęło jakiś level i się dostawało klucz do podziemi. No coś takiego tam jest i trzeba było sobie specjalnie... Hmm, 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 hmm.
Rano
Ja myślałem, kurwa, że że po warce mi tak napierdala łeb, ale to kurwa mi się pomyliło z żywcem. Warka to jest kurwa ten idealny gatunek piwa do picia. Nie wiedziałem, że to aż tak jest dobre. Nie, naprawdę, warka rządzi.
Tak jest jak kiedy córgoli całe wojsko.
Nie, warka rządzi, mówię ci. Mm. Ech. Czekaj, ile to ma procent? Ile tu ma procent ta warka? Po cichu.
Dwa.
Co? Tylko pięć dwa? Łe, to gówno, a nie piwo. Ja muszę mieć dychę przynajmniej minimum.
Ale
Leśnie ognia na mieście, pusta przestrzeń przypomni ci o błędach. Chciałeś ognia, to z piekła ogień cię dosięga.
Ale pisknęła, kurwa, aż serowy rozpierdoliła.
Bo znowu wyszło źle, a znowu chciałeś dobrze. Mogłabym ci wiele dać.
Piekła jedzie windą, bo to jest właśnie my. Koleżankę Na kolejkę. My chcieliśmy jeść parkę, często zrobią na butelkę. Pojebana ekipa, taki właśnie świat, ukochana klika. Chłopaki po dwanaście lat, byliśmy źli, gdzie wtedy było całe dobro.
Ale procent kurwa uratował tą sytuację.
Żyliśmy tym, przesyłana dalej podłoż, pornografia, narkotyki.
Pobierz aplikację teraz i korzystaj bezpłatnie przez miesiąc. Obowiązują ograniczenia.
Hm, debil.
Ilu wielu synów Dżingis Khan. To moje zasady, to twój dzień zagłady. Ma lampę, Aladyn jest władcą To moje zasady, to twój dzień zagłady.
A mnie kurwa suszy.
Ma lampę, Aladyn
Podarunek on robi. No. No i mamy levelek. Co mamy tutaj? Teraz sobie musimy lecieć ciągle w hubs. No to już nic, na razie odczarowanie na siedem i potem koniec. Potem tu wezmę reset i chuj.
Oby pleśń ci zęby zjadła, a całą planetę pokrył zimnym mrokiem dzieci. Byś wykrwawił się przez genitalia.
Jak najebany jesteś i kurwa chcesz mi chuchnąć, to wypierdalaj do siebie.
Wesołej apokalipsy życzy słonia. Nie ma, nie ma, nie ma nadziei.
Tak.
Ziemia, ziemia, ziemia stanie dziś. To są, to są chore święta.
Małka wokół.
Z ust wypełza znów skolopendra. Nie ma, nie ma, nie ma nadziei.
Tak, ale zobacz jest.
Ziemia, ziemia.
To ja już mogę. Pozdrawiam gracza bufera. <laughs> I jeszcze na farcie przeżyłem. <laughs> Kurwa, ja nie idę, pierdolę. osiemdziesiąt k to jest dla mnie za mało expa tu. O kurwa.
Siedzę w twojej szafie, gdy śpisz, czekam aż zaśniesz, by znienacka wcisnąć pałę ci w pysk.
No weź to zobacz tam prawy przycisk, tam muszę pod prawym przyciskiem zobaczyć.
Szczam jak manek lub pysk, chciałeś mieć ziom w gębie złoto, jestem jodą pisingów, więc niech moc będzie z tobą. Krwotok.
Nienawidzę ciebie za to.
Ale pierdoliła.
Nienawidzę ciebie, kiedy Zero boy. Chiki, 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 slim.
Hmm, dlatego nienawidzę Toroni bić, bo oni słabo gwiazdami dają.
Polska nekroza, mam styl tak pozytywny, jakby sponsorował mnie Prozac. Jestem pro death, nie pro life, jara mnie pogrom, pożoga. Według mnie aborcja powinna być obowiązkowa.
Jest i setny.
Bawicie mój humor? No cóż, mordo, to szkoda. Siadam ci dupą na ryju i zjeżdżam głową po schodach. Wciąż mam poryty łeb, za to mnie kurwa kochasz. Dam ci kolejny album Goren, czyli spód z laptopa. Już czuć mój smród na blokach. Siemano, tu kanibal, jestem dzieckiem Anabel i Chuckiego wśród tych dmuchanych lal.
Gratulacje.
Niech cały świat widzi mój podły life.
Ale to jest zajebiste uczucie, kiedy się setny wbija.
Wujek słoń na żywo zrobi ci unboxing czaszki, zamknij ryj. Zabieram się brzeszczotem za korpus, by w twojej klatce piersiowej zrobić domek dla kotków.
Cyk, seteczka. Hmm.
Ścieram ci skórę z twarzy, mordercza telekineza. Bez dotyku umiem zabić mój rap wciąż trupem wali scena, szczerze niech zdycha. Krzyczę do odciętych uszu, żebyś lepiej mnie słyszał, to muty.